Andrew Tate właśnie wydał nowy suplement i jak twierdzi, jest on wszystkim, czego potrzebuje twoje ciało. I jest to suplement, który, jak pisze Andrew Tate na swojej stronie, zwiększa poziom energii, przyspiesza regenerację, poprawia przyrost mięśni, a także zwiększa odporność. Jest on charakteryzowany jako najlepszy suplement dla osób, które chcą osiągać wiele. Jaka jest prawda? Przekonajmy się. Ja nazywam się Przemek, to jest kanał Wojownik w, w Ogrodzie. Jestem pasjonatą zdrowia, interesuję się tym tematem, prowadzę cały podcast o zdrowiu, gdzie rozmawiam z największymi ekspertami od zdrowia i dzisiaj dam Wam swoją opinię na temat nowego suplementu Fire Blood, który Andrew Tate stworzył i reklamuje. Pierwsza charakterystyka tego suplementu, która jest głównym punktem marketingowym, jest to, że ten suplement smakuje okropnie. A to oznacza, że nie ma żadnych dodatków, które mają upiększyć jego smak, nie ma żadnych słodzików chemicznych, nic z tych rzeczy. Dostajesz tylko i wyłącznie wartości odżywcze i nie ma tam rzeczy, których nie powinno być. I to jest świetny pomysł w czasach, kiedy niemal wszystko jest w nie wiadomo jakich smakach. No, bierzemy kreatynę o smaku arbuzowym. No nie ma tam arbuza, tam są jakieś chemiczne rzeczy, które spowodowały, że to smakuje jak arbuz i najczęściej nie są one korzystne dla twojego ciała. Ja zawsze, kiedy zamawiam czy to kreatynę, czy białko, czy cokolwiek innego, teraz akurat białka nie zamawiam, bo spożywam w diecie wystarczającą ilość białka, ale tak ogólnie zamawiam jakikolwiek suplement, zawsze staram się, żeby był o smaku naturalnym, bez żadnych słodzików. Chociaż jest to, to coraz trudniejsze, a przykładowo znalezienie tranu, który nie jest cytrynowy, a naturalny, graniczy już niemal z cudem. Andrew tutaj wplata swoją filozofię tego, że jeżeli coś ci służy, to musisz trochę wycierpieć i właśnie dlatego tak to marketinguje. Ja z kolei tutaj zauważam po prostu aspekt zdrowotny, że jednak te chemiczne gówna, które mają wpływać na te różne niesamowite smaki, nie są dobre dla twojego ciała. Zacząłem od pochwały, teraz przejdę do tych gorszych aspektów tego produktu. Zacznijmy od tego, że z reguły w tego typu produktach wchłanialność tych wszystkich mikroskładników jest bardzo słaba i większość z tego wysikujesz. Chociażby tak jest z większością multivitamin na rynku, gdzie możesz sobie zauważyć to sam, biorąc taką multivitaminę, a potem w toalecie widzisz, jak twoje siki są super żółte. To jest, to są właśnie te wszystkie mikroskładniki, które masz na etykiecie. One potem lądują w kiblu. I nie wiem, czy jest tak w wypadku tego suplementu, bo go nie brałem, ale z dużym prawdopodobieństwem tak. Jednocześnie przyjrzałem się formom danych minerałów chociażby I nawet nieźle są wybrane pod względem właśnie wchłanialności. I tak mamy chociażby wapń w formie cytrynianu wapnia i dypantotenianu wapnia. To są dobre formy, które nawet nieźle się wchłaniają. Magnez jako glicynian magnezu też nie jest zły i żelazo jako fumaran żelaza. To są nawet dobre formy tych e, mikroskładników, muszę powiedzieć, więc tu akurat nie mam do czego się za bardzo przyczepić. Ale kolejny minus tego suplementu jest taki, że te dawki są w ogóle z dupy wzięte. Jakieś osiem tysięcy dziennego zapotrzebowania i tego typu wartości są przesadzone i bez sensu. Ty znowu to wszystko wysikasz i tyle. A niektóre z tych dawek, jeżeli nie wysikasz, to mogą tobie zaszkodzić tak dużo dawki niektórych e, mikroskładników. Po prostu mogą ci zaszkodzić. Kolejnym ważnym aspektem jest to, jeżeli dostarczasz sobie tą odpowiednią ilość kalorii, żeby po prostu żyć i funkcjonować, to najpewniej niektóre minerały czy nawet witaminy masz zapewnione, nawet niedoskonałą dietą. Tak jest na przykład w wypadku fosforanu. Po co suplementować fosforan? W, w większości wypadków dieta ci zapewnia wystarczającą ilość. Ogólnie, jeżeli odżywiasz się nawet dobrze, ale też bez przesady, to większość tych minerałów czy witamin, które tam się znajdują, są bez sensu w twoim wypadku. Najlepsza suplementacja to taka skrojona pod ciebie, więc najlepiej by było, jakbyś zbadał swoją krew, ile tam masz jakich minerałów i następnie na podstawie tego ocenił, co potrzebujesz suplementować, a nie, że bierzesz suplement, który ma wszystko. To jest bez sensu. Kolejna kwestia jest taka, że suplementowanie wszystkich minerałów naraz może nie być korzystne z tego względu, że niektóre minerały mogą blokować swoją wchłanialność. Na przykład wapń nie powinien być suplementowany razem z żelazem, ponieważ może zaburzać jego wchłanianie. Kolejną kwestią jest to, że witamina A, D, E i K jest rozpuszczalna w tłuszczach, a w tym suplemencie tłuszczu nie ma. I nie było nigdzie wspomniane, żeby jeść to z posiłkiem. Myślę, że to jest coś, co warto dodać. Nie wiem, czy może to jest na etykiecie, jednak nie mam tego produktu i nie mam zamiaru go kupować, więc, więc nie wiem, czy to jest napisane, ale ogólnie przy posiłku najlepiej spożywać ten suplement i z tłuszczami. No i powtórzę raz jeszcze. Za te pieniądze dużo lepiej zbadać swoją krew, zbadać te minerały czy witaminy i ogólnie swoją krew pod względem tego, co najczęściej jest w niedoborze i wtedy się przekonać, czy potrzebujesz jakiejkolwiek suplementacji. Jeśli się okaże, że masz czegoś niedobór, to najlepiej załatać ten niedobór dietą.
I w ostateczności sięgać po suplementy. To jest podejście, które najlepiej się spisuje, ponieważ wchłanialność mikroskładników jest najlepsza właśnie z produktów naturalnych, właśnie z diety, a suplementy i ich wchłanialność często jest różna. I tak jak mówiłem, jeżeli masz dietę nawet, nawet, to większości z tych mikroskładników nawet nie potrzebujesz, bo pewnie masz je zapewnione. Nasz organizm nie jest głupi. Podsumowując, jest to suplement, który będzie lądował w kibelku, ponieważ <laughs> większość z tych składników będzie wysikiwana. Widziałem tam jeszcze białko chyba jest w tym suplemencie. Białko akurat jest dobrze mieć. Najlepiej po prostu je uzupełniać z dietą, żeby mieć te dwa gramy na kilogram masy ciała, jeżeli jesteś osobą trenującą. I ogólnie, jeżeli chodzi o ten suplement, to marketing bardzo mi się podobał. Andrew Tate, no, zna się na marketingu. Nie do końca zna się na suplementach. To jest trochę dziwne, jeżeli ma już tych swoich speców od sportu i od zdrowia, że nie stworzą czegoś naprawdę dobrego. To była moja analiza tego suplementu. Jeżeli znasz się na tym i chciałbyś coś dodać, a może nie zgadzasz się w jakiejś kwestii, to napisz w komentarzu i chętnie z Tobą podyskutuję, chętnie dowiem się i poznam Twój punkt widzenia. Tak jak mówiłem, to jest kanał Wojownik w Ogrodzie, kanał, którym, którego filozofia polega na tym, żeby się rozwijać mimo braku konieczności rozwijania się. Żyjemy w pięknych czasach, które nie wymagają od nas za dużo wysiłku, możemy przetrwać minimalnym kosztem, ale jako wojownik w ogrodzie decydujesz się iść trudniejszą ścieżką. To propaguje ten kanał, jeżeli Cię to zainteresowało, to zachęcam do subskrypcji i przejrzenia starych filmów, ponieważ myślę, że są całkiem niezłe. Jeżeli tu dotarłeś, to zostaw w komentarzu emotkę bicepsa i widzimy się w kolejnym materiale.